Się, co to za człowiek, taki pobożny. I wszyscy zastanawialiśmy się, kto to jest. Ale dużo nie pytaliśmy, bo nie było można. Była przecież okupacja.
Pisał wiersze. Trudne wiersze. Kamieniołom natchnienie.
Praca zaczęła się wewnątrz, a na zewnątrz ma tyle przestrzeni, że dłonie ogarnie natychmiast i dosięga do granic oddechu.
Oto spójrz! Wola trafiła w kamienia głęboki dzwon. Kiedy myśl uzyskuje swoją pewność.
Wówczas razem dosięgły szczytu serce i dłoń.
Za ten pion!
Za tę pewność umysłu!
Za pewność oka!
Płaci się ręką szczodrą.
Wydaje ci kamień swą moc.
A przez pracę dojrzewa człowiek.
Ona niesie natchnienie trudnego dobra.
Stało się coś, co mnie zaskoczyło. On potraktował tę pracę jako nowe doświadczenie życiowe,
które miało go nie zniszczyć, ale wzbogacić.
Sama praca fizyczna zdawała się wyostrzać jego poczucie artysty. Już nie tylko aktora, ale i pisarza.
Po latach napisze Jan Paweł drugi.
Zawsze, kiedy przejeżdżałem obok Solvayu, a zwłaszcza obok kotłowni w tej fabryce,
przypominała mi się moja droga życiowa.
Decydujące momenty mojego życia.
Kościołowi Matki Bożej Zwycięskiej, Kościołowi Redemptorystów i zakładom Solvay zawdzięczam moje powołanie.
Moje powołanie i szczególnie moje doświadczenie. Doświadczenie pracy fizycznej. Właśnie wtedy, podczas lat okupacji niemieckiej, ukształtowało się moje powołanie kapłańskie.
Ojczyzna! Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym.
Aby wszystkich ogarnąć, przeszłości dawniejszej niż każdy z nas, z niej się wyłaniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb.
Pytam wciąż, jak go pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, która wypełnia.
Gdy dookoła mówią językami, dźwięczy pośród nich jeden, nasz własny.
Zagłębia się w myśli pokoleń i ziemię naszą opływa i staje się dachem domu,
w którym jesteśmy razem. Poza nim dźwięczy rzadko.
W grupach ludzi, którzy mówią jakby wyspy opłynięte oceanami ludzkiej powszechnej mowy.
Nie znajduje własnej fali, nie podjęły mowy moich ojców, języki narodu.
Tłumacząc za trudna lub zbędna.
Na wielkim zgromadzeniu ludów mówimy nie swoim językiem.
Ogarnięci na co dzień pięknem własnej mowy.
Nie czujemy goryczy, chociaż na rynkach świata nie kupują naszej myśli.
Z powodu drożyzny słów.
Ojczyzna, kiedy myślę,
Słyszę jeszcze dźwięk kosy,
gdy uderza o ścianę pszenicy.
Łącząc się w jeden profil z jasnością nieboskłonu.
Ojczyzna! Wyzwanie tej ziemi, rzucane przodkom i nam,
by walczyć wspólnie o dobro
i mową własną jak sztandar wyśpiewać dzieje.
Śpiew dziejów spełniają czyny zbudowane na opokach woli.
Dojrzałością samostanowienia osądzamy młodość naszą.
Czasy rozbicia i złoty wiek.
Osądziła złotą wolność niewola.
Nosili w sobie ów wyrok bohaterowie pokoleń. Wyzwanie ziemi wchodzili jak w ciemną noc,
wołając: wolność jest droższa niż życie.
Osądziliśmy wolność naszą sprawiedliwiej niż inni. Płonęły ofiary pokoleń,
przyjmując wołanie wolności silniejszej niż śmierć.
Wolność stale trzeba zdobywać, nie można jej tylko posiadać.
Przychodzi jako dar.
Utrzymuje się poprzez zmaganie.
Całym sobą płacisz za wolność.
Więc to wolnością nazywaj, że możesz płacąc
ciągle na nowo siebie posiadać.
Tą zapłatą wchodzimy w historię i dotykamy jej echa.
Którędy przebiega dział pokoleń między tymi, co nie dopłacili,
a tymi, co musieli nadpłacać?
Po której jesteśmy stronie?
Czyż ciężarów przeszłości nie dźwigamy jak filar,
którego pęknięcie nie zabliźniło się dotąd?
Słaby jest lud, jeśli godzi się ze swoją klęską.
Gdy zapomina, że został posłany, aby czuwać,
aż przyjdzie jego godzina.
Godziny stale powracają na wielkiej tarczy historii.
Oto liturgia dziejów.
Kiedy myślę ojczyzna, szukam drogi, która zbocza.
Zbocza przecina, jakby prąd wysokiego napięcia.
Biegnąc górą. Tak, ona biegnie w nas i nie pozwala ustać.
Więc chodzimy ku Tobie, ziemio, by poszerzyć Cię we wszystkich ludziach.
Ziemio naszych upadków i zwycięstw. Ziemio, która nie przestajesz być cząstką naszego czasu. Ucząc się nowej nadziei, idziemy poprzez ten czas ku ziemi nowej.
I wznosimy Ciebie, ziemio dawna, jak owoc miłości pokoleń, która przerosła nienawiść.